Rozdział dwunasty. Stacja w guście Sir Johna Murraya. Znaleziono więc matematyka. Skoro go napytali, czym żył przez te cztery dni, nie umiał odpowiedzieć. Czy miał świadomość grożących mu niebezpieczeństw? Wątpimy bardzo. Gdy mu opowiadano wypadek z krokodylami, nie chciał uwierzyć i twierdził, że sobie z niego żartują. Czy głód mu dokuczał? Prawdopodobnie nie, gdyż żywił się przez ten czas cyframi, a żył tak dobrze, że aż odkrył błąd w tablicach logarytmicznych. Wobec całej komisji Strax przez narodową miłość własną nie uczynił najmniejszej wymówki Palandrowi, lecz należy przypuszczać, że gdy zostali sami, niezawodnie wypalił mu tęgą burę, a zarazem wezwanie, ażeby na przyszłość nie dał się uwodzić dociekaniom logarytmicznym. Niebawem zabrano się na nowo do pracy. Przez kilka dni roboty odbywały się bardzo dobrze. Pogoda im sprzyjała, równie przy mierzeniu kątów stanowisk, jak i przy pomiarach zenitalnych. Nowe trójkąty przyłączano do sieci dawnych, a kąty ich oznaczono ściśle przez kilkakrotne obserwacje. Dnia dwudziestego ósmego czerwca astronomowie otrzymali geodezyjnie podstawę piętnastego trójkąta. Podług ich obliczeń trójkąt ten powinien był obejmować odcinek drugiego i trzeciego stopnia. A żeby uzupełnić trójkąt, należało za pomocą sygnału postawionego w jego wierzchołku pomierzyć dwa kąty przyległe podstawie. Tutaj okazała się przeszkoda fizyczna. Okolica, jak oko zasięgnąć mogło, pok- mogło pokry- zasięgnąć mogło, pokryta lasami, nie przedstawiała dogodnego punktu do postawienia sygnału. Ogólne zniżanie się gruntu z południa na północ utrudniało już nie wystawienie, ale dojrzenie celownika. Jedyny tylko punkt mógł posłużyć do ustawienia rewerberu. Był to wierzchołek góry wysokiej na tysiąc dwieście do tysiąca trzystu stóp, który się wznosił na północnym zachodzie o mil trzydzieści. W tych warunkach boki piętnastego trójkąta mogłyby mieć przeszło po dwadzieścia tysięcy toazów. Zdarzało się że przy innych pomiarach trygonometrycznych, że używano czterokrotnie dłuższych boków, lecz komisja, o, o której piszemy, nigdy jeszcze tak wielkich boków nie używała.
Po wyczerpujących rozprawach astronomowie zdecydowali się zamieścić rewerber elektryczny na rzeczonej wyżynie i postanowili zatrzymać się w miejscu, dopóki sygnał nie będzie postawiony. Pułkownik Everest, Emery i Zorn w towarzystwie trzech majtków i dwóch bohjesmanów, prowadzeni przez Numba, wydelegowani byli na to nowe stanowisko dla wystawienia elektrycznego świetlnego sygnału do pracy nocnej. Mały ten oddział, zaopatrzony w instrumenty i aparaty włożone na muły, zabrawszy zapas żywności, wyruszył z rana dwudziestego ósmego czerwca, ponieważ Everest spodziewał się dopiero na drugi dzień dotrzeć do stóp góry i gdy nadto wyjście na jej wierzch mogło nasuwać jakie nieprzewidziane trudności, umówiono się, że sygnał będzie zapalony dopiero w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego. Obserwatorowie zatem przed upływem trzydziestu sześciu godzin nie powinni byli upatrywać światła sygnałowego na wierzchołku ich piętnastego trójkąta. Po odjeździe wymienionych osób Strax i Palander oddali się zwykłym zajęciom, a sir John Murray ze strzelcem plądrowali okolice obozu i zastrzelili kilka sztuk z rodziny antylop, bogatej w rozmaite odmiany w tej części Afryki. Sir John dodał do swoich dotychczasowych triumfów myśliwskich upolowane żyrafy, pięknego zwierza, dość, dziś dość rzadko napotkanego w, pół, w północnej Afryce, a stolicznie zamieszkującego południową. Polowanie na żyrafy uważają znawcy za jedno z najpiękniejszych. Sir John Murray i Bushman napotkali gromadę tych zwierząt, przeszło dwadzieścia sztuk, liczącą a tak trwożliwych, że bliżej jak na pięćset yardów podejść się nie dały. Jednak jedna samica oddzieliła się od stada, a myśliwi postanowili ją upolować przez zmęczenie. Zrazu zwierz uciekał kłusem, jakby chciał, aby go doścignięto. Lecz gdy konie polujących znacznie się do żyrafy przybliżyły, podniósłszy ogon, zaczęła umykać z niesłychaną szybkością. Ścigali ją przeszło dwie mile, aż na koniec kula wystrzelona ze sztucera Murraya, trafiwszy w łopatkę żyrafę, powaliła ją na bok. Był to prześliczny okaz tego rodzaju. Koń z szyi, wół z nóg i goleni, wielbłąd z głowy, jak mawiali Rzymianie, pokryty skórą lamparta. Osobliwszy ten przeżuwacz od kończyn rogów do kopyt miał jedenaście stóp wysokości. Następnej nocy astronomowie pozostający w obozie zdjęli wysokość kilku gwiazd dla oznaczenia stopnia szerokości południowej, pod jaką znajdował się obóz.
Dzień dwudziesty dziewiąty upłynął bez wypadku. Oczekiwano przybliżenia się nocy z pewnym niepokojem. Miał być oznaczony wierzchołek piętnastego trójkąta. Nadeszła wreszcie noc bezksiężycowa, bezgwiezdna, ale sucha. Nie, zmie- nie zamierzchła mgłą, a więc cudnie sprzyjająca zamierzonej pracy. Poczyniono potrzebne przygotowania. Jeszcze w dzień wycelowano ku wiadomej górze ustawiono na kole powtarzającym lunetę, która miała schwycić w swe ognisko światło rewerberu, gdyby zbytnia odległość nie dozwalała dostrzec go gołym okiem. Przez całą noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego Strax, Palander i Murray czuwali kolejno przy otworze lunety, lecz na szczycie góry wcale nie zabłysło światło. Obserwatorowie wnieśli stąd, że dostanie się na szczyt góry połączone było z wielkimi trudnościami i że pułkownik Everest nie mógł dosięgnąć wierzchołka przed wieczorem. Odłożyli zatem obserwację do następnej nocy, nie wątpiąc, że w ciągu dnia aparat elektryczny zostanie ustawiony. Lecz jakże się zadziwili, gdy około drugiej godziny nazajutrz pułkownik i jego towarzysze, nie zapowiedziawszy powrotu, ukazali się w obozie. Sir John Murray wyjechał przed nich, przed nich. Pan tu, pułkowniku? Zawołał. Zawołał. Tak, to my, odpowiedział Everest. A więc góra jest niedostępna? Owszem, bardzo dostępna, odrzekł pułkownik, ale zanadto dobrze strzeżona. Ręczę wam za to, że przybywam po posiłki. A więc krajowcy? Tak jest, krajowcy, czworonożni z czarnymi grzywami, którzy nam pożarli jednego konia. W kilku słowach pułkownik zdał relację. Podróż aż do podnóża góry udała się wybornie. Przybywszy na miejsce, przekonano się, że jest dostępna tylko przez przełęcz boczną, a właśnie na tej jedynej drodze rodzina lwów założyła sobie kraal, jak mówią Numba. Na próżno pułkownik usiłował wyprzeć je z tego stanowiska, niedostatecznie uzbrojony, musiał zatrąbić na odwrót, straciwszy konia, którego olbrzymi lew ubił jednym uderzeniem łapy. Opowiadanie to rozogniło krew Murraya i Mokuma. Postanowili zdobyć górę lwów, to stanowisko koniecznie potrzebne do prowadzenia dalszych prac geodezyjnych. Sposobność stoczenia bitwy z kilku najstraszniejszymi zwierzętami z rodziny kociej zanadto była ponętna dla dwóch zapalonych myśliwych, ażeby ją pominąć. Natychmiast więc zorganizowano wyprawę.
Wszyscy uczeni Europejczycy, nie wyłączając nawet Palandra, chcieli wziąć w niej udział, lecz dla zmierzenia kątów przyległych nowej podstawie musiał ktoś pozostać w obozie. Pułkownik Everest, uznając, że dla kontrolowania ścisłości pomiaru obecność jego w obozie jest niezbędna, zdecydował się pozostać wraz ze Straxem i Palandrem. Z drugiej strony nie było najmniejszego powodu zatrzymania Sir Johna Murraya. Oddział przeznaczony do zdobycia góry miał się więc składać z Sir Johna Murraya, Williama Emery'ego i wreszcie Michała Zorna, którego prośbom Strax oprzeć się nie mógł. Bushman nie odstąpiłby za nic od wyprawy, zabrał z sobą trzech krajowców, znanych mu z odwagi i zimnej krwi. Trzej Europejczycy, pożegnawszy uściśnięciem ręki pozostałych kolegów, wyruszyli w około czwartej po południu z obozu i zapuścili się w las w kierunku góry. Jazda odbyła się tak szybko, iż do godziny dziewiątej wieczór przebyli przestrzeń trzydziestu mil angielskich. Na dwie mile pod górą posiadali z koni i urządzili nocleg. Nie rozpalono wcale ognia, gdyż Mokum nie chciał ani zwracać uwagi zwierząt, z którymi zamierzono walczyć w biały dzień, ani wywoływać napadu nocnego. W nocy bez ustanku dawały się słyszeć ryki głodnych lwów. Podczas bowiem nocnej ciemności te straszliwe, mięsożerne bestie zwykle opuszczają swe legowiska, by szukać żywności. Żaden z myśliwych nie przetrwał ani godziny, a Bushman, korzystając z tej bezsenności, dawał im przestrogi, które jego doświadczenie myśliwskie czyniło bardzo cennymi. Panowie, mówił tonem zupełnie spokojnym, jeżeli pułkownik Everest się nie mylił, będziemy jutro mieli do czynienia z lwami czarnogrzywymi. Należą one do gatunku najdzikszego i najniebezpieczniejszego. Musimy się tego trzymać. Zalecam wam, ażebyście starali się uniknąć pierwszego skoku tych zwierząt, które zwykle przesadzają szesnaście do dwudziestu stóp. Wiem z doświadczenia, że skoro im się ten pierwszy skok nie uda, rzadko go ponawiają, ponieważ o świcie zwykl-, zwykły powracać do swoich kryjówek. Poprzedzimy je tam i zaatakujemy. Ale lwy się bronią i bronią dobrze. Mogę was zapewnić, że z rana po nocnej uczcie bywają mniej srogie, a nawet mniej odważne. Jest to kwestia żołądka. Niebezpieczeństwo większe lub mniejsze zależy także od miejsca. W okolicach, gdzie ludzie bezustannie je ścigają. Lwy bywają trwożliwsze, ale tu, w kraju dzikim, zachowują wszystkie popędy dzikości. Zalecam wam także, że A żebyście dobrze obliczali odległość strzału. Pozwólcie im zbliżyć się dobrze i strzelajcie tylko pewnie, a celujcie pod łopatkę. Konie postawimy w tyle. Zwierzęta te przerażają się, ujrzawszy lwa i, a, i mogą zwalić jeźdźca. Będziemy walczyć pieszo, a mam nadzieję, że nam zimnej krwi nie zabraknie. Strzelcy w głębokim milczeniu słuchali przestróg doświadczonego myśliwca. Mokum pokazał się znowu jako strzelec, który umie być cierpliwy. Wiedział, że spotkanie będzie niebezpieczne. Jeżeli lew zwykle nie rzuca się na człowieka, który go nie zaczepia, to za to wściekłość jego nie zna granic, gdy go atakują. Jest to wówczas zwierz groźny, obdarzony przez naturę lekkością skoku, siłą do, zdruz- do druzgotania i wściekłością czyniącą go straszliwym. Bushman zalecał też Europejczykom, aby zachowali zimną krew, a przede wszystkim ostrzegał Sir Johna Murraya, który często pozwalał unosić się zbytniej śmiałości. Strzelaj pan do lwa, jakbyś strzelał do kuropatwy, bez większego wzruszenia. W tym cała sztuka. W istocie, w tym cała sztuka, ale któż może zaręczyć, że namiętny myśliwiec, stanąwszy pierwszy raz oko w oko z lwem, potrafi zachować zimną krew? O godzinie czwartej z rana myśliwi, przywiązawszy mocno konie do drzew, opuścili nocne stanowisko. Jeszcze nie dniało. Na wschodzie tylko różowawy odcień zaczynał barwić obłoki. Na ziemi panowała głęboka ciemność. Bushman polecił towarzyszom, aby przeglądnęli broń. Sztucery jego i Sir Murraya nabijały się od tyłu. Trzeba było tylko wsunąć w lufę nabój z miedzianym denkiem i spróbować, czy mechanizm działa dobrze. Zorn i Emery, uzbrojeni w gwintowane sztucery, zmienili pistony, które nocna wilgoć mogła popsuć. Trzej dzicy byli zbrojni w aloesowe łuki, których z dziwną zręcznością umieli użyć. Licha to broń z pozoru, ale ileż lwów padło od strzał Afrykanów. Sześciu myśliwych ściśniętą gromadką posuwało się naprzód, dążąc ku wąwozowi, który dwaj młodzi myśliwi, będąc tu wczoraj, wskazywali jako drogę wiodącą na wierzch góry. W głębokim milczeniu, na wzór czerwonoskórych Ameryki Północnej, przesuwali się wszyscy zaroślami. Wkrótce mały oddział stanął przy wąskiej szyi stanowiącej wejście do wąwozu. Był to jakby wąski korytarz, przebity między dwoma granitowymi ścianami, wiodący na pierwsze wzniesienia wspomnianej przez Everesta przełęczy.
W samym prawie środku tego wąwozu, w miejscu rozszerzonym przez oberwanie się skał, było legowisko lwów. Bushman wydał następujące rozporządzenie. Sir John Murray, jeden krajowiec i on sam mieli posuwać się lekko szczytem wąwozu. Spodziewali się oni tym sposobem dojść do jaskini lwów, wypłoszyć stamtąd straszne zwierzęta i popędzić je w dół wąwozu. Dwaj Europejczycy z dwoma bohjesmanami umieszczeni w zasadzce mieli uciekające lwy przyjąć strzałami. Miejsce nadawało się wybornie do takiego manewru. Wśród wąwozu wznosiła się panująca nad okolicznym lasem olbrzymia sykamora, której rozłożyste gałęzie stanowiły dla myśliwych wyborną, a dla lwów niedostępną kryjówkę. Wiadomo, że lwy nie umieją wdzierać się na drzewa jak inne zwierzęta z rodziny kotów, więc strzelcy umieszczeni tam na, wysoko, na pewnej wysokości niedostępnej dla lwiego skoku mogli strzelać w warunkach nader korzystnych. Najniebezpieczniejsze zadanie miał spełnić Mokum ze swoimi towarzyszami. Na uwagę zrobioną w tej mierze przez Williama, myśliwiec odpowiedział, że inaczej być nie może, a i plan ułożony musi być co do joty wykonany. Emery uległ jego zdaniu. Zaczynało dnieć. Szczery szczyt góry, oświecony poranną zorzą, zarumienił się jak pochodnia. Mokum, upewniony, iż cztery towarzysze umieścili się dogodnie w gałęziach syko- sykomory, dał znak pochodu. Bushman, Sir John i krajowiec poczęli się wspinać na ścieżkę, kapryśnie pokręconą na prawej ścianie wąwozu. Trzej odważni myśliwi postępowali kilkadziesiąt kroków, zatrzymując się niekiedy i pilnie bacząc na dno parowu, którym pieli się w górę. Bushman był pewny, że lwy po nocnej wycieczce nie omieszkały wrócić do legowiska, bądź dla pożarcia zdobyczy, bądź dla odpoczynku. Może uda się je zejść śpiące i skończyć to wszystko, skończyć z nim szybko. W kwadrans po przybyciu wejścia do wąwozu Mokum i jego dwaj towarzysze dociągnę, dosięgnęli uspiska przed kryjówką, o której mówił im Zorn, tu przykucnęli na ziemi i badali miejsce. Była to jaskinia dosyć duża, której głębokość trudno było ocenić. Szczątki zwierzęce, kupy kości zalegały wejście. Nie było wątpliwości, że to kryjówka lwów wskazana przez pułkownika. Lecz w tej chwili, wbrew oczekiwaniom myśliwych, jaskinia zdawała się pusta. Mokum z odwiedzioną strzelbą posunął się ku otworowi i na kolanach pełznął ku niemu.
Jednym szybkim spojrzeniem przekonał się, że była pusta. Okoliczność ta, w której wcale nie przewidywał, nasunęła mu inny plan. Skinieniem przyzwał towarzyszów. Sir Johnie, mówił, naszej zwierzyny nie ma w legowisku, ale tylko co jej patrzeć. Mniemam, iż dobrze uczynimy, zająwszy jej miejsce. Mając do czynienia z jakimi, z takimi żarłokami, lepiej być oblężonym, aniżeli oblegać, zwłaszcza gdy mamy armię na odsiecz. Cóż myśli wasza dostojność? Myśli tak jak ty, myśliwcze, odpowiedział Murray. Rozkazuj, a będę posłuszny. Mokum, Sir John i krajowiec weszli w głąb jaskini. Była to głęboka grota, zapełniona kośćmi i krwawymi szczątkami zwierząt. Po przekonaniu się, że jest zupełnie próżna, wzięli się rączo do zatarasowania wejścia za pomocą wielkich głazów, tocząc je w, z niemałym wysiłkiem i piętrząc jeden na drugim, luki między kamieniami pozatykali suchymi gałęźmi i krzewami rosnącymi w pobliżu, zostawiając tylko otwory do wysunięcia strzelb. Pracę tę ukończono w bardzo krótkim czasie, gdyż wejście do groty było wąskie. Po czym stanęli za tą barykadą zaopatrzoną w strzelnicę i oczekiwali nieprzyjaciela. Oczekiwanie to nie trwało długo. Kwadrans po piątej w odległości stu kroków od jaskini ukazał się lew i dwie samice potężnego wzrostu. Lew trząsnął czarną grzywą i zamiatał ziemię ogonem, niósł w paszczy całą antylopę i potrząsał nią jak kot myszą. Ciężar zdobyczy nie utrudniał wcale swobody ruchów. Zwierz poruszał głową z łatwością. Dwie lwice żółtej maści biegły, podskakując obok niego. Sir John, jak to później sam wyznał, uczuł gwałtowne bicie serca. Oczy rozwarły mu się niezwykle, czoło zmarszczyło, uczuł nieopisany przestrach w połączeniu z zadziwieniem i niepokojem. Lecz to nie trwało długo i wnet zapanował nad sobą. Dwaj jego towarzysze byli spokojni jak zwykle. Tymczasem lwy poczuły niebezpieczeństwo. Na widok zabarykadowanej jaskini zatrzymały się. Od strzelców dzieliła się przestrzeń sześćdziesięciu kroków. Samiec wydał chrapliwy ryk i rzucił się wraz z lwicami w gąszcz na prawo, nieco niżej miejsca, na którym poprzednio zatrzymali się myśliwi. Przez gałęzie krzaków wyraźnie przeświecały płowe boki.
nastawione uszy i iskrzące oczy straszliwych zwierząt. Otóż i kuropatwy, szepnął Sir John do Mokuma. Dalej, każdy do swojej. Nie, odrzekł Mokum bardzo cicho. Nie ma ich wszystkich, a strzały spłoszyłyby resztę. Po czym zwracając się do dzikiego zapytał, czy jesteśmy pewni strzału na tę odległość? Tak, Mokumie. Tak więc poślij strzałę w lewy bok samca, a celuj w serce. Bohjesman napiął łuk i mierzył z wielką uwagą. Przez krzewy strzała wypadła świszcząc, ryk zagrzmiał. Lew podskoczył i runął o trzydzieści kroków od jaskini. Dobrze, rzekł Mokum. Lew leżał bez ruchu, ostre kły bieliły się w rozwartej i zakrwawionej paszczy. Lwice, opuściwszy zarośle, rzuciły się do samca. Na ich rozdzierające ryki ukazały się na zakręcie parowu dwa inne lwy. Stary samiec z żółtymi pazurami i trzecia lwica. Pod wpływem straszliwej wściekłości wstrząsały czarnymi grzywami. Zdawało się, że ciała ich zolbrzymiały, rzucając się, wydawały ryk podobny do grzmotu. Na strzelby kolej, zawołał Bushman, palić w lot, gdy stanąć nie chcą. Dwa strzały padły. Jeden z lwów trafiony kulą eksplodującą Bushmana w krzyż. Padł bez życia. Drugi lew z łapą strzaskaną wystrzałem Sir Johna rzucił się ku barykadzie. Rozjuszone lwice pędziły za nim. Straszliwe bestie chciały zdobyć jaskinię i mogłyby tego dokazać, gdyby ich nie zatrzymały kule. Bushman, John i krajowiec cofnęli się w głąb jamy. Broń szybko nabito. Parę celnych strzałów powinno było zwalić napastników i zwierzęta byłyby niechybnie ubite, gdyby nie zaszedł wypadek całkiem nieprzewidziany, który wprawił strzelców w okropne położenie. Naraz gęsty dym zapełnił jaskinię. Tlejąca przybitka rzucona na suche liście zapaliła je, a wkrótce ognisty pas odgrodził myśliwych od zwierząt. Lwy cofnęły się, lecz strzelcy nie mogli dłużej pozostać w legowisku, bo by ich dym wkrótce podusił. Położenie było przerażające. Nie można się wahać. Wychodzimy, wychodzimy! Zawołał Mokum, dusząc się od dymu. I razem, odrzuciwszy kolbami palące się liście, rozepchnąwszy kamienne barykady, strzelcy na wpół dymem zduszeni wypadli z jaskini.
Krajowiec i, John, i Sir John jeszcze nie zdołali ochłonąć, gdy potężna siła zwaliła ich na ziemię. Afrykanin uderzeniem łba, Anglik ogonem lwicy jeszcze nienaruszonej, krajowiec ugodzony w środek piersi, leżąc bez, rusz, bez ruchu. Sir John, mniemając, że ma roztrzaskaną nogę, przypadł na kolana, lecz w chwili, gdy zwierz chciał rzucić się na niego powtórnie, strzał buszmena wstrzymał go. Kula piorunująca, natrafiwszy na kość, roztrzaskała się wewnątrz ciała. W tej chwili Zorn, Emery i dwóch bohiesmanów ukazali się w zakręcie wąwozu, biegnąc szybko dla wzięcia udziału w walce. Dwa lwy i lwica legły już od kul i strzału, lecz pozostałe przy życiu dwie lwice i samiec, któremu Sir John strzaskał łapę, były jeszcze straszne dla myśliwych. Gwintówki Atoli, kierowane pewną ręką, zrobiły swą powinność. Druga lwica dwiema kulami w bok i głowę ugodzona padła na miejscu. Raniony lew i trzecia samica, szalonym rzutem przesadziwszy głowy młodzieńców, znikł na zakręcie wąwozu, poczęstowany na pożegnanie dwiema kulami i dwiema strzałami. Sir John wydał okrzyk zwycięski. Lwy zostały pokonane. Cztery trupy leżały na ziemi. Pospieszono ku Murrayowi. Przy pomocy przyjaciół zdołał się podnieść. Noga szczęściem nie była zgruchotana. Krajowiec ugodzony łbem zwolna odzyskał zmysły. Gwałtowne uderzenie tylko go ogłuszyło. W godzinę później mały oddział dostał się do miejsca, gdzie były przywiązane konie, nie spotkawszy uchodzącej pary. Cóż, czy wasza dostojność jest zadowolona z kuropatw afrykańskich? Zapytał Mokum. Zachwycony, zachwycony, mój drogi, mówił Sir John, pocierając potłuczoną nogę. Ale co za ogony, zacny myśliwcze, co za ogony!